Siemano, tu MrProZiomal i dzisiaj sobie zagramy w Skyblocka, o Skyblocku Krzakera z...
No witam, to ja Funky, który ma mikrofona z laptopa. Bardzo przepraszam za to, że gówniarsko za przeproszeniem nie słychać.
Ej, przecież, że te dźwięki.
Robisz źródło wody najpierw.
No wiem, ale przecież te dźwięki.
Już mam na zero. No. Nagrywa się świetnie, w 30 FPS-ach nie mam problemu.
No problemo.
Cosivero. Dobra, to jeszcze.
Uj, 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 uj.
Ej, dawaj, dawaj wiaderko, robimy ten. Dawaj wiaderko.
Czekaj, muszę coś zalepić. O.
Generator kobla.
Czekaj, jak... Aha, nie, to czekaj, tutaj woda? Nie.
Dobra, ty twórz generator. Ja tu stworzę farmę na przykład. A nie, bo mi teraz włączy.
Dobra, jest, mamy. Ej, czemu nie ściąłeś drzewka?
Ojej.
Drzewka.
Drzewa. Tu łatwo nie będzie zrobienie takiego podwójnego generatora.
Dobra, razem szybciej kopiemy.
Ha, ha, ha.
No co żeś ty? Liścia rozwaliłem.
<laughs> Lol.
Dobra, na razie wszystkie sobie itemki schowam do skrzynki.
Ile masz pniaków? Ile masz pniaków?
0.
Ja mam 6. Wszystkie. Ej, to się...
Daj mi.
Sugarcane'a już siejemy. O, boom. Postawmy tu.
Ej, dajże mi tego drewno. Ja mam fajny pomysł na generator.
I tabliczkę podpisujemy ten... wyspę chyba.
Nie, daj mi to i daj mi na razie. O, dobra. Jest, tutaj muszę...
A? Grzybki. Z grzybkami to będziemy musieli robić... Będziemy musieli się zamykać. My sami się będziemy musieli zamykać.
O, mam ogólnie, że... Mam nadzieję, że ogólnie bardzo dobrze słyszycie Funkiego i mnie.
No, powinno dobrze być.
No bo trochę Funkiego przyciszyłem. Daj, weź, odsuń się. Daj skrzynkę tutaj, o, koło craftinga. Oj, nie ma już, nie przeszkadza już w ogóle.
Jest tu piecyk dać. Tu sobie dać piecyk między wodą a tym.
I już nie przeszkadza. Teraz robię.
Ej, no najpierw ja chcę najpierw zrobić piecyk.
Ja najpierw pokopię troszkę kobla.
6 kobla.
No wiecie, żeby nam zrobić po 2 kilofy. No i potem...
Ale jak będziemy kopać z kolejnego podwójnego generatora.
Nie no, ja umiem generator zrobić.
Ale to będziemy musieli dużo dyrta. To czekaj, money. Ej, gdzie sklep? Gdzie jest sklep?
Ile dacie dirta za to?
Patrzcie. Teraz zrobimy sobie coś takiego. Mam nadzieję, że tu się nic nie stanie.
Dobra, ja tu załatwiam nam dirta darmowego. Więc Polska się, niechaj się Polska cieszy.
Dobra, mamy, pięknie.
Ojeju, niechaj się Polska cieszy, że...
Wow, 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 co ja zrobiłem? Hehe.
Sklep. Nie ma sklepu. To ja na spawnie poszukam sklepiku, żeby było fajnie.
Zrobimy coś takiego i woda płynie na dwie kratki.
Nic nie ma tutaj dla biednych. Nie.
O, jabłuszko!
To nam rób różne rzeczy, ja tu poszukam sklepu na moim odcinku.
Drugie jabłko!
O jest, Nether for all. Aha. Możemy iść do Netheru.
A to może nie w tym odcinku. Czekajcie,
No, a może zrobimy sami portal.
zalepię to, bo ostatnio jak chcieliśmy nagrać, znaczy graliśmy sobie tak normalnie w Skyblocka, to <laughs> spadła nam sadzonka do wody i tam zostawiłem taką dziurę i ta sadzonka wypadła do wody.
O. Wymiana.
Czekajcie, zrobimy teraz tak, patrzcie, o. Z tą slabka, z tą slab. Teraz sobie zasłonimy to tak pięknie, żeby tutaj sadzoneczka się żadna nie spaliła. Tak udekorujemy.
Dobra, jedziemy na Island. Nie wiem, gdzie jest sklep, można się tylko wymieniać, widzę. Trochę podziurko.
Ładnie, ładnie.
O, jak fajnie, kobla. A no, widzę, pięknie budujesz. Aha, o, pięknie będziesz robił. A.
I podwójny mamy już ten generator.
O, dobra. Fajnie, jabłuszko, melon. Melon automatycznie zamieniamy na nasiona.
No, tutaj jest piaseczek, to...
Możemy go zebrać najpierw.
Nie no, czekaj, może coś tam... Nie musi coś być pod nim.
Nie, jeszcze jeden. Trzeciego nie kop, trzeciego nie spadnie. Trzeciego nie kop, bo spadnie.
Co ty zrobiłeś?
O dobra, mamy piasek.
Czekaj, mam pomysł. Dobra, raz się żyje. Najwyżej tam trochę dirta stracił.
To trzeci piasek. Ja dzisiaj dostałem 9 dirta za darmo.
Łap! <laughs> Czekaj, muszę ci jeszcze dać drewno i tak...
I zbierz piasek i szybko wpisz Island. Island.
Czekaj, muszę ci to wyrzucić jeszcze.
Ej, zbierz piasek i wpisz szybko Island.
Nie no, to jest... Musi być pod tym klocek, bo piasek się nie zapada, no.
Jak jest? Jak ja sobie grałem, to nie było, nioch.
No wychodź. <laughs> Piaseczek. Kaktusik będzie sobie rosnąć gdzieś, jak dobudujemy. No i muszę jeszcze tu wykopać trzy kobla dokładnie.
Może koło skrzyni.
No nie wiem.
Mogę?
Nie, bo będzie przeszkadzać. Jak wypadnie nam na przykład item, to on... No jeszcze znajdziemy miejsce. Mam nadzieję, że tylko sadzonka wypadnie.
Dobra, będzie kobla budowa, będzie fajnie.
Jak nie... Jak sadzonka nie wypadnie...
Dawaj kilopaukę i kopiemy na timelapsie oczywiście.
Nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj, jak mówię. I jak nie wypadnie sadzonka, to po prostu tutaj... Nie wiem, co zrobimy. Weź zagnamy.
Poproszę o sadzonkę za 20 dolców.
No, poprosimy o sadzonkę kogoś. No i mamy tu już wystarczająco kobla. I... No i sobie zrobimy dwa kilofy.
I timelapse kopanie kobla, czyli najciekawsza rzecz na świecie.
No. No. Łap kilof. Stajemy na swoich pozycjach.
Tak? I to zaczynamy timelapsa.
I 3, 2, 1, start.
Jej.
Po timelapsie i mamy postak kobla.
Całkiem dużo.
Teraz powiększamy wyspę. Zostaw trochę kobla, jakbyś spadł na przykład.
Dobra, zostawię. Boom.
I zamienię trochę. I musimy zamienić trochę dirta.
Dobra, zostawię. Druga sadzonka, jest moc, jest moc.
No, druga sadzonka. Jak widzieliście pewnie na timelapsie była sadzonka.
No i się tak cieszyliśmy przecież z niej. Słyszeliście i szkoda mi was.
XD. I co ty zrobiłeś?
No.
Gdzie ty to postawiłeś?
No, kobla. Kobla była.
Dobra, tutaj zostawimy koło tego, koło trzciny. Chodź.
I od...
Bitch, please. Tu będzie już ten void. Ja sobie go dirta zebram. Tak, zniszcz i szybko postaw. Aha.
Ale nie złapiesz chyba tego dirta.
Zbierze się, bo wyskoczy.
Aha. Ja jeszcze to ładnie tak upiększę tam.
Tykwy, po chwili mi dopiero zniknął blok.
No bo jak widzieliście na timelapsie, albo to było za szybko, że taki wielki mega lag był.
Nie było.
Ja miałem tak, u mnie był taki wielki mega lag. I patrz, jak to ładnie wygląda teraz.
No, o wiele lepiej.
Jeszcze tutaj. Dirtol jest. Hehe.
Tu mamy dyrta.
Dirtol.
To teraz się zabieramy za farmę albo na drzewa. Robimy pole.
No, ktoś tutaj dał kobla.
W tą stronę.
Czekaj, nie, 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 nie. To trzeba zrobić...
W następnym odcinku idziemy do Netheru, dobra?
Nie wiem, nie, chyba nic niepotrzebne jest na Skyblocku, żeby pójść do Netheru.
Jest coś tam potrzebne. Musimy zdobyć trochę sztabek złota na normalnym skyblocku.
No, zombiaków, mob grinder zrobić trzeba. No ja umiem robić to dobrze.
No, brawo, brawo ci. No ja też dobrze umiem, ale słabe robię. Ile? Około 10 mobów na 10 sekund około. Słaby.
I patrz, jak to pięknie będzie wyglądać.
Ojej, 10 sekund. Sorry. No. Ja nie wiem, ile się respi mobów, bo ja nie umiem liczyć czasu, więc 10 to chyba jest za mało.
Ładnie, nie? <laughs> Ej, to...
Jeden mob na jedną sekundę to jest chyba bardzo szybko, tak myślę, bo ja
Widzicie, jak to pięknie wygląda. To jest by Mr. ProZiomal and Funkymax349.
właśnie teraz to zrobiłem. Spoko. Ej, prosimy
I teraz bierzemy nasz święty dirt.
o itemy, prosimy o itemy.
Nie, nie, nie. Poradzimy sobie sami. Poradzimy sobie sami. Kaktus.
Fajna reakcja.
Patrz, ja zrobię teraz taki fajny...
Ej, wziąłeś całego kłobla.
Ja zrobię teraz taką fajną fabrykę, takie drzewko zrobię fajnie.
A możemy zrobić automatyczną farmę kaktusów.
No wiem, ale teraz to raczej nie mamy. A skąd weźmiesz sztabki?
Automatyczną, wiesz, rośnie, rośnie i płotek niszczy kaktusa.
Ale może spaść na kaktusa i się zniszczy.
W następnym odcinku na pewno ja chcę zrobić farmę grzybków. Farmę grzybków.
Halucynek.
I drzewko.
Dobra. Brawo. Wiesz, że można postawić dwa drzewa obok siebie. I to będzie działać.
A tam.
Będzie fajny, taki fajny, no, bur, no. Czekaj, to ja tu poproszę o parę bone mealów, żebyś mi trochę drewna, dobra?
Nie, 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 nie proszę o nic. Poradzimy sobie sami.
Czemu te liście nie znikają?
No bo nie wiem, rozwalię.
Może święta sadzonka będzie.
Ha, zrobiłem motykę.
Nie ma sadzonki. Brawo. Musimy tylko trochę wody przenieść. To wszystko ogarniamy i już to chyba koniec, Mister Proziomal, bo ja mam mało na C i chciałbym szybko wygrać ten odcinek.
No poczekaj, poczekaj, jeszcze tutaj.
Czekaj, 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 odłożę kilof i spadnę, bo już się trochę zraniłem.
Oczywiście, jak już pewnie po nazwie zauważyliście, gramy na serwerze...
Krzakera.
Ojojoj!
Nawet powiedziałeś, witamy w pierwszym odcinku.
No wiem, że gramy na serwerze Krzakera. Krzaker mówił, żeby tam dodawać odpowiedzi wideo, więc ja z Funkim tak, że trochę na wybicie się na tym YouTubie, postanowiliśmy no po prostu nagrać tutaj parę odcinków z tego serwera i myślę, że się będą wam podobać.
No jeszcze tutaj troszkę zmian porobimy z ziomalem.
Zrobiliśmy farmę już na serwerze. Co?
Znaczy ja porobię, nie wiadomo, nie wiem, co tam Mister Proziomal będzie kombinować. Pewnie nam będzie siać roślinki. Okej, mam.
Czekaj, to musi być tutaj, o tak. Bo jest ciemno.
Tak, robimy, ja robię te murki z kobla, żeby było ładnie.
Żeby nie wypaść.
Nie, właśnie na murkach się nie wypada i właśnie nie da się ich przeskoczyć.
Czekaj, czekaj, to jeszcze nie, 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 nie.
Kiedyś się dało przeskoczyć dwukrotnie. Aha.
I nie marnuję tego i ciuch.
Dobra. Daj mi tam troszkę kobla, chociaż ja nakopię sobie.
Nie mam kobla.
Ja sobie nakopię.
Ja też. Będzie szybciej.
Ja mam, o, już mam 6, spoko loko.
Pewnie się zapytacie, dlaczego tu zostawiliśmy trawy. Ponieważ musimy mieć jeden klocek trawy. No wiecie, żeby się świnki nam spełniły i żebyśmy mieli jedzonko tak jakby.
Albo możemy się zabijać.
Przyniosę kaktusa tutaj.
A melony i chleb to co?
No wiem.
Surowiec diamentowy, z którego robi się najlepsze narzędzia?
Co?
Ej, no daj dwa murki! Oli, dwa murki. Proszę dwa.
Czekaj, dwa kobla.
Dobra.
No i żeś mi ukradł kobla. No dajże kobla jednego mi.
Ninja, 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 bo jeszcze tutaj musimy naokoło zrobić.
Daj jednego kobla.
Dobra, masz tu jednego. O, będzie jeszcze na murki, więc spoko.
Dasz mi kobla tego? No.
No proszę bardzo, mamy cobblestone wall.
No.
Cool. I tutaj dołóż trochę.
O, mam pomysł fajny.
O, to jest dobry pomysł.
Czy ja odłożę tego dirta, jakbym spadł. Bo znając mojego farta na skyblockach bym spadł. I szybciutko jeszcze tutaj dokończymy murek. No i to już będziemy już chyba kończyć ten odcinek.
Bo chcemy jak najszybciej nagrać kolejny, bo chcemy jak najwięcej subów.
Co?
Chcemy nagrać jak najszybciej kolejny, żeby mieć dużo wyświetleń i subów.
Nie no, ja tam nie no weź.
Już. No jeszcze tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i będziemy mieli jeden dodatkowy.
Okej.
No to koniec. Żegnamy się na tym, o, generatorze.
Poczekaj jeszcze sekundę, sekundę.
Dobra, tu się ustawiam już. Chociaż jeszcze ziomala pooglądamy na Optifine.
Pływam.
Jesteś rybką. Nasza wyspa już jest spoko.
Ej, ja bym jeszcze tutaj na ten generator patrz. Patrz tutaj, zobacz. Ej, tutaj bym jeszcze dodał tak. I tu.
I kolejny generator. Może byśmy coś tam...
Ej, słyszę...
Może byśmy jakiegoś wideo do serii dodali.
Nie wiem. Jakby bardzo chciał, to okej. Ej, poczekaj sekundę, muszę jeszcze parę kobla wykopać.
Dobra. Poczekajmy, poczekajmy, nie wiadomo ile nagranie trwa. No.
No.
I teraz można sobie skakać na płotek i być wysokim jak nie wiem kto. I być latającym w ogóle. I nie można wpaść do lawy. Patrz, jestem latający. Superman! Tylko jeszcze nie mam kupionej zbroi koloru czerwonego.
Mam nadzieję, że ogólnie szumy Funkiego wam nie przeszkadzają, bo starałem się jak najbardziej je wyciąć tak jakby. No i myślę, że mi się to trochę udało. I pięknie nasza wyspa wygląda. To jest piękna, profesjonalna wyspa Funkiego i Mr. Proziomala.
Ostawaj tu i się żegnamy.
Spokojnie, spokojnie, mamy czas.
Jeszcze dodaj przybliżę się do głośnika, żeby było mega super ostro, głośno.
Dobra.
No, ty się pierwszy żegnasz, ja drugi, albo jak wolisz.
No dobra, pożegnam się. To było tyle w dzisiejszym odcinku ze Skyblocka u Krzakera. Bardzo dużo zrobiliśmy na naszej wyspie. Mam nadzieję, że film się wam bardzo podobał. I nie zapomnijcie o zostawieniu tego lajka, który bardzo motywuje, miłego komentarza i jeśli wam się nie podobał film, to możecie dać dislike'a, no ale nie zachęcam was do dawania dislike'ów.
Ziomal.
No i to by było tyle, cześć.
Ziomal.
Powiedz cześć.
No, a na razie.
<laughs>